Cześć widzowie! Z tej strony Janek. Tak, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj gramy w Age of History. No. Age of History dla tych, no być może znacie tą grę, być może nie. Dla tych, co nie wiedzą, już tłumaczę, o co chodzi. Dobrze. W tej grze chodzi o to, że gramy sobie jakimś państwem, przykładowo właśnie Polską. I możemy zawierać z kimś sojusze, albo możemy mieć z kimś walki i się atakować nawzajem. Ja ogólnie jestem dobry z historii i lubię właśnie tego typu gry. Dlatego mam też Age of History, jest to super gra z kategorii dla każdego, z tego co widziałem. Już ją troszkę gram i będę grał na poziomie trudnym, ponieważ nie jestem taki słaby już, jestem całkiem dobry. Może nie jestem jakimś mega super hiper graczem, ale jestem na pewno nie najgorszy i całkiem nieźle gram. No dobra. No to jeszcze krótkie potwierdzenie, możecie sobie zastopować i zobaczyć, jakie mam ustawienia. Dobra. No to graj. Dobra, znajdujemy się w grze. Podatki sobie ustawię takie. Towary, no dobra. Dobra, więcej nie będę nic kombinował i tutaj. Okej. A jeszcze. Dobra, wpływy z podatków, wpływy z produkcji, zarządzanie, utrzymanie wojsk. Kurde, już mi zabrakło. No dobra, trudno się. Niemcy nas nie lubią. Zobaczmy, jakie mamy relacje z sąsiadami. Rosja neutralne, Białoruś nas nie lubi, Ukraina nas nie lubi, Litwa nas lubi, Niemcy nas nie lubią, Czechy nas nie lubią, a Słowacja nas lubi.
Przynajmniej nas lubi Litwa i Słowacja. A tak to wszyscy nas nie lubią. No, a Rosja ma neutralne stosunki, nie wiem czemu, z nami. Dobra. To ja sobie ustawię hop, siup, siup. Dobrze, zmieniłem kolor na czerwony, bo to ma być Polska czerwona, przecież jest Polska. Tak, no, ten kolor pasuje do Polski, a nie, kurde, ma wyglądać jak Holandia. Nie? Na przykład Holandia. Czy tam Macedonia, Maroko i inne te takie państwa świata. Dobra. Przeskipujmy sobie te kilka tur. 4, żebym mógł mieć walki z innymi państwami i tak dalej. O nie, 5. Dobra, muszę sobie zrobić plan. Rządów na razie nie zmieniam. Pakt o nieagresji na pewno z Niemcami, żeby mnie nie atakowali. Zgodzili się? Na szczęście tak. A Rosja z Rosją na wszelki wypadek bym poprosił. Uj, Białoruś nas nie cierpi. No to może tak spróbujmy jako pierwszą sobie Białoruś, walkę z Białorusią. Dobra, macie mi oddać takie tereny. No dobra, takie. Nie zgodzili się. Dobra, atakujemy. Wygrywamy na razie. Dobra, tutaj atak. Jak coś, to ja tak sobie ogram dla... Bo lubię po prostu sobie zagrać.
Muszę więcej armii. Zdobyłem im stolicę. Teraz część tu armii mojej i część tu. Tyle armii tu. To tu. A to tu. To tu i to tu. Dobra. Okej. A, teraz ich tura. Okej, teraz jest moja tura. To, atak tu. Teraz tu. To tu. To tu. Uuu, nieźle sobie radzą. No wiem, że teraz może nie gram jakoś super, ale staram się. Czasami tak jest, że troszkę zabierają, odbijają i zabierają terenów. Ale to się zdarza. A nie jestem jakiś słaby w tą grę. Miałem taki scenariusz, gdzie byłem, stworzyłem Międzymorze nawet i na poziomie trudnym właśnie. Nie jakimś prostym poziomie. Tylko tym, jakim teraz gramy, czyli trudnym poziomie. Ta armia tu, to tu. A czemu to nie ten tekst tu? <laughs> Ojej, nie da. Chwila. Albo nie. No to tu. To tu. To tu. I to tu. Hop, hop. Dobra. Udało nam się. Bierzemy to, co może... O matko, co mi się tu baguje tak?
Mogę coś jeszcze wziąć? No mogę, ale nie wiem po co. To mogę, ale... Jak to? Nie, po co? Będę miał granicę z Rosją większą jeszcze, więc nie, po co? A tak? Mógłbym tak, ale nie wiem po co mi to. Nie, dobra, biorę tak jak jest, po prostu. Dobrze. Już troszkę terenów zdobyliśmy. Rosja nas przez to mniej lubi, bo miała dobre relacje z Białorusią. Dobra, teraz nas nie będą chcieli atakować. Dobra, jeszcze mamy pakt o nieagresji z Niemcami i z Rosją. Ojej, a jak Ukraina nas nie lubi. Próbujemy z nimi pakt o nieagresji. Okej. Mam pakt o nieagresji z Niemcami, Ukrainą i Rosją. A muszę zrobić tak, żeby mi się nie buntowali tu. Sobie wezmę punkty dyplomacji tu. No, tyle poproszę. Okej, nie chcą, to teraz kolejna walka, żeby wam się nie nudziło też na tym odcinku. To tu, to tam, to tu i to tu. Sobie jeszcze więcej wojska. O kurczę, dużo wojska mają.
Ajajajajaj. Dużo wojska mają. Armii. No dobra, spróbujmy coś ten. Ojej, ojej. Co tu się dzieje? I ja trochę im zabieram terenów i oni mi. Chyba wypadłem troszeczkę z sprawy. Dobra, nie, tutaj trzeba zrekrutować. Okej. Co? Dobra. Chwila, chwila, trzeba tutaj armii troszkę. No ile oni mają tego wojska tu, tej armii? Za dużo. To niech tu stoi i czeka. Ja zrekrutuję, ja zrobię więcej armii. Rozpoczynają kontratak. Kurczę, kurczę, kurczę. Dobra, specjalnie niech zaatakują. To tu. Dobra, więcej to na granicy nie mają, tylko tu. Co? Dobra. I teraz. Dobra, tego się pewnie nie spodziewali. Więc czas na kontratak. Nie wiem, czy mówiłem, nie pamiętam już.
Ale moim celem w tym scenariuszu jest, aby Polska po prostu była duża i najpotężniejszym państwem na świecie. Pokonała Rosję i USA. Dobra. Troszkę mi gorzej idzie, wyszedłem z sprawy chyba. Przedłużmy pakt o nieagresji. Tutaj też. Przedłużmy. A i tu jeszcze przedłuż. A kiedy. A nie, to mogę być spokojny. Bo ja z niektórymi państwami na razie nie chcę mieć walki. A nie chcę, żeby specjalnie o kurde, nie umiem mówić. Żeby specjalnie one mnie atakowały i no. Dobra, to tu, tam, tu, cyk, pyk. Tutaj odbijmy terenów troszkę. Cyk, myk. Dobra. Pyk, myk. Tyk. Hop.
No dobra, już wygrywamy. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Udało się. Dobra. Bierzemy całe Czechy. Teraz, żeby się nie buntowali. Trzeba zrobić. Dobra. Dobra, i jeszcze ostatnie w tym odcinku bym jeszcze walkę z Litwą. Ale to takie ostatnie w tym odcinku i już nic więcej bym nie robił w tym odcinku i bym zakończył odcinek. To będzie seria taka, później spokojnie jak zakończę ten scenariusz, to nie koniec serii. O, Polska jest wielka potęga, to dobrze. U, kurde, nieźle się obronili. To tu i to tu. O nie! Może się uda. Jest! Udało się. Cyk. Myk. Pyk. Kurde. <laughs> Dobra, to co zrobiłem było troszkę nieprofesjonalne. Dobra.
Bierzemy Litwę. Okej. Jeszcze tylko przedłużymy pakt o nieagresji z Ukrainą. Czy się zgodzą? Uwaga, tak, zgodzili się. Dobra. Zrobimy, żeby się nie buntowali. Jakoś mega. No dobra, widzowie. W tym odcinku to chyba będzie na tyle. Udało nam się już powiększyć Polskę. Tylko gram jak coś i tutaj to tylko gra jest po prostu, ok? Więc no. Dobra. Tutaj sobie ten, okej. No to ja już się z wami żegnam. Filmik 22 minuty trwał. Z tego, co mi pokazuje. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapki w górę i subika ci, co nie mają. Będą kolejne filmiki z tej serii. Dobra. To trzymajcie się. Pozdro!